Nasze hospicjum będzie się rozbudowywało, rozpoczęliśmy wszystkie procedury, powstanie zupełnie nowa jakość. Oddział medycyny paliatywnej na trzydzieści łóżek, na jednym poziomie, klimatyzowany, z salami dwu- i jednoosobowymi. Oprócz tego chcemy stworzyć podstawową opiekę zdrowotną, która będzie finansowała tą jak gdyby nową część budynku, która powstanie. Oprócz tego zwiększymy pion rehabilitacji i fizjoterapii z salą terapii zajęciowej i fizykoterapii. Powstanie też sala dydaktyczna dla studentów medycyny, pielęgniarstwa i fizjoterapii, ponieważ nasze hospicjum jest bazą dydaktyczną dla Zakładu Medycyny i Opieki Paliatywnej Śląskiego Uniwersytetu Medycznego, również bazą dydaktyczną dla prowadzonej specjalizacji lekarzy w dziedzinie medycyny paliatywnej. Będziemy mieli zupełnie inną infrastrukturę wokół budynku, mówię o ogródku, mówimy o tych miejscach przyjaznych dla chorych, że też planujemy taką część powiedzmy kawiarnianą, czy, czy taką formę kafejki dla chorych, żeby oni i ich rodziny mogli tam spędzać też czas, żeby to było bardziej domowo, bardziej też profesjonalnie. Zupełnie nowa jakość. Koszt rozbudowy szacujemy już na ponad cztery miliony złotych. Myślimy, że w toku prac będziemy w stanie zgromadzić około połowy tej kwoty własnymi środkami już teraz dysponującymi. Natomiast problem jest z zebraniem tej drugiej połowy. Rozpoczynamy akcję w różnych źródłach, tak aby te pieniądze pozyskać. Rozmawiamy i pewne pozytywne odzewy są już z gminą, z miastem Gliwice. No, szukamy jeszcze innych źródeł wsparcia, ale oczywiście jeżeli będzie konieczność, a myślimy zdążenia do końca roku dwa tysiące osiemnastego, to liczymy się również z, z wzięciem kredytu.